Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA dwadzieścia jeden Road to Glory. No i dzisiaj zaczynamy od Division Rivals, gdzie Junior postanowił przetestować skład, którym planujemy grać w lidze weekendowej. No i trafiliśmy sobie na takiego oto rywala. Ojej, tak się wolno doładowują te karty, że będziemy na bank grali na wyjeździe i co gorsza będziemy mieli spory delay pewnie. No i moje podejrzenia się sprawdziły, chociaż mecz zaczął się dla nas dosyć udanie, bo po pięknym podaniu Riberiego, no dosyć nietypową dla siebie bramkę zdobył Bruno Fernandes. No, Junior przeprosił, bo tam Gomez bodajże rywala mógł jeszcze wykopać tę piłkę gdzieś tam, ale mu się nie powiodło. Później niestety we znaki zaczął się dawać Juniorowi fatalny gameplay, no i nawet C R trzy i pół strzelił nam gola, no to już potwarz, to wolelibyśmy, żeby jakiś Wiszka nam to strzelił. No a jeszcze gorzej zrobiło się w czterdziestej trzeciej minucie, tu jak widzicie, no nie dało się zabrać piłki Grealishowi, odbijanki, odbijanki. Ta gra jest totalnie popsuta. Początek drugiej połowy, no i tutaj interwencja Reece'a Jamesa, który gra całkiem dobrze, no ale no jak widzicie, no przy takim gameplayu to e, po prostu każda kontra rywala będzie równoznaczna z utratą gola. No i co? Trzeba było już odrabiać dwubramkową stratę. Junior jednak nie ma w zwyczaju się poddawać. No i wyprowadził ładną akcję. No tu jeszcze Stones interweniował, ale Ronaldo wypatrzył Bruno. No a Bruno zrobił to, co robi najlepiej, a więc strzelił gola. I to wcale nie z rzutu karnego. Mamy już więc tylko trzy do dwóch dla rywala. No ale Roy Keane, który, nie wiem, po tej ostatniej aktualizacji jakby miał drugą młodość, gra świetnie. No i tym razem Bruno troszkę potańczył przed polem karnym, Ribery oddał piłkę Portugalczykowi. No i mamy remis trzy do trzech, a więc jak widzicie warto walczyć do końca. No a to już sześćdziesiąta czwarta minuta, wychodzimy z kontrą. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo lewa noga. No i mamy cztery do trzech. No i Portugalczyk może zrobić swoje markowe C. No a tutaj trzy słowa, graliśmy nową formacją trzy pięć dwa. No i pięć trzy dwa. Testował Junior przed FUT Champions takie ustawienia. Może niedużo mówimy o Gonçalveszu, ale w ustawieniu, którym Junior grał najczęściej, akurat nasz nowy nabytek ustawiony był na pozycji prawego obrońcy. No a tu widzicie jeszcze Ronaldo dobił rywala pięć trzy. No i to już sama końcówka meczu. No jak widzicie tutaj na dole ekranu Gonçalves biegał jako prawy obrońca i spisywał się tam całkiem nieźle. No a e, Vidic zainkasował czerwoną kartkę. No i rywal ma jeszcze szansę zmniejszyć rozmiary porażki e, w doliczonym czasie. No i co będzie Pope'em strzelał? No bez jaj. No, no i tak się kończy pajacowanie. Miał szansę strzelić jeszcze gola, no ale chciał się popisać, no i nie wyszło. No jak widzicie, The Reds pokonani, mimo problemów z gameplayem, no ale statystyki pokazują, że było to raczej zasłużone zwycięstwo Juniora. osiem strzałów celnych, a rywal tylko cztery. Ja natomiast zrobiłem zadania F C Porto, to są te zadania zespołowe, wybraliśmy drużynę z Porto, no i udało się ukończyć wszystkie segmenty, za co dostaniemy paczkę piłkarzy Electrum Premium, a nie Prime, czyli to ta gorsza paczka. No zobaczymy, czy z niej coś poleci. No nie poleciało. O, to jest jakaś karta Sudamericana. Fantastycznie, Santa Cruz. To taki Santa Cruz Roque, tylko bez spacji. No a tutaj oczywiście zrobiliśmy S B C dwóch piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus, które pojawiło się w środowy wieczór. No i mamy walkout. Niemcy, S P D, Bayern. Będzie to Kimmich. No okej, osiemdziesiąt osiem ocena wysoka, przyda się w jakimś S B C. Szkoda, że nie wypadł nam e, Niemiec podczas eventu Team of the Year. No ale co zrobić, co zrobić? I tak mogło być zdecydowanie gorzej z tej rozbudowy, więc nie będziemy narzekać. Zobaczmy sobie jeszcze, kto poza pomocnikiem, no albo obrońcą, bo często grywa na prawej obronie, Kimmich, kto tutaj jako drugi, David Silva osiemdziesiąt sześć, więc nie najgorzej, no nie będziemy narzekać. No a skoro czwartek, no to co? Nagrody za Mistrzostwa F U T. Tradycyjnie, jak od samego początku, Gold trzy. No i co? Fajna drużyna tygodnia, no ale oczywiście nawet się nie łudzę, że trafimy jakiegoś tam warana, bo po prostu my nie trafiamy dobrych kart z pików. No ale może będzie inaczej tym razem.
No i jest inaczej, jest on, jest najlepszy piłkarz w historii futbolu, Jesse Lingard. Tak jest, oczywiście są wyżej ocenieni zawodnicy do wyboru, no ale nie dajcie się zwieść, Lingard to jest potęga. No a w drugim piku? No a w drugim piku mamy osiemdziesiąt cztery, no widzicie, że wybór żaden. No ale skoro trafia się Linksa, no to mm, sam Lingardinho dołącza do Wookie United. No idealnie by było, jakby drugim pikiem był Luke Shaw. No ale co zrobić? Lecimy z pakami. Mega paczka na początek. Czy trafimy wreszcie pierwszą kartę Future Stars? No są ekrany, ale walkoutu nie ma. To będzie zwykła karta. No i to będzie nasz ulubieniec. Tadic, pozdrawiamy Tadicza, naszego administratora, moderatora. No a czekamy na jednak lepsze trafy z paczek. Może w drugiej mega paczuszce mm, poleci coś ciekawszego. No i co będzie walkout? Nie ma walkoutu. O, nie ma ekranów. A co to będzie? Będzie to Libertadores, Diaz. No, nie wiem, E A, wywalcie te karty Libertadores, bo to jest po prostu bez sensu, że one się wyświetlają na początku. No. Trzeba otwierać i patrzeć, czy są jakieś ekrany. No, ekranów nie ma, ale jest inform jakiś tam niewymienny, który się przyda do przepalenia. No a z duplikatów, które wypadły, zrobiliśmy rozbudowę piłkarz osiemdziesiąt jeden plus do wyboru i no, no i trafiliśmy wreszcie walkout. Neuer osiemdziesiąt dziewięć, no też troszkę szkoda, że nie podczas toty, no ale jak się nie ma, co się lubi, no to się otwiera kolejne megapaczki. No i czy tym razem będzie walkout, czy nie będzie? Zobaczmy. No nie ma walkoutu. Są ekrany, jakie Francja, napastnik Arsenal, a więc Lacazette. No, mogło być gorzej, mogło być lepiej. Oczywiście te karty osiemdziesiąt trzy nam się później przydadzą do przepalania. No i ostatnia mega paczka. Czy tym razem coś fajnego poleci? Czy kolejna jakaś osiemdziesiątka trójka? No nie, są ekrany, ale nie ma walkoutu. Niemcy, bramkarz. Znowu Arsenal coś się do nas przyczepił. No ale nie będziemy narzekać, bo osiemdziesiąt pięć Leno to nie jest najgorszy traf. Tu odpowiadam któremuś z widzów, który się pytał, skąd my mamy tyle tych kart osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery i tak dalej. No właśnie stąd. No to teraz złote paczki piłkarzy Prime. No i czy tutaj doczekamy się walkoutu? Nie doczekamy. Oj, nie doczekamy się tym razem nawet ekranów.
A więc fatalnie, Bender. I to jest duplikat. No a skoro duplikat, to kolejna rozbudowa, piłkarz osiemdziesiąt jeden plus do wyboru. No i co, znowu walkout? No nie ma walkoutu, ale osiemdziesiąt pięć to nie jest zły traf, także bierzemy i się nie martwimy. No to wracamy do paczek. Złota paczka piłkarzy Prime numer dwa. No i czy tym razem poleci walkout wreszcie? No nie poleci i nie polecą też tym razem ekrany. A trafimy Guedesza. No mamy jego lepszą wersję, więc ta nam do niczego niepotrzebna. Zostały trzy paczki za pięćdziesiąt tysięcy. No i tutaj już naprawdę byśmy chcieli trafić walkoucik. No nie tym razem. A co to będzie? Hiszpania, S P. O, to Parejo będzie. No to nie najgorzej, chociaż osiemdziesiąt pięć. Dobry w miarę traf. No chociaż z paczek za pięćdziesiąt tysięcy bardziej byśmy oczekiwali jednak walkoutu. No i znowu były duplikaty, a więc znowu player pick. No i tym razem tylko osiemdziesiąt trzy Gaja, no ale przyda się, przyda się prędzej czy później w jakimś S B C Hiszpan. No to jeszcze dwie paczki za pięćdziesiąt tysięcy, no i co? Będzie ten walkout czy nie będzie? Już nie mówię nawet o karcie Future Stars. No nie będzie walkoutu, no ale są chociaż ekrany. Szwajcaria, ojej, bramkarz, Bürki. No to o tyle dobrze, że osiemdziesiąt cztery chociaż. No ale jak pewnie zdajecie sobie sprawę, to nie jest szczyt naszych marzeń dzisiejszych. No i znowu były duplikaty niewymienne, więc znowu je przepaliliśmy. No i tym razem weźmiemy sobie Gołowina, no bo inform z Ligue jeden na pewno się prędzej czy później przyda, chociaż Gołowina mamy oczywiście w innej, lepszej wersji. No i ostatnia paczka rzadkich zawodników. Czy doczekamy się walkoutu? No, no nie doczekamy. A więc e, paczki słabe. Gdyby nie te piki osiemdziesiąt jeden plus, to byśmy nie zobaczyli nawet karty wyżej ocenionej niż osiemdziesiąt pięć. Tutaj Pizzi osiemdziesiąt cztery, a więc tak przeciętnie można powiedzieć. No ale nie będziemy oczywiście narzekać. Trafiliśmy najlepszego piłkarza, jakiego świat widział. Boski Lingardinho wjechał za FUT Champions, więc to naprawdę Udany dzień. No jak widzicie, to była paczka wymienna. Mamy trochę duplikatów, ale te przepalimy już na piątkowym streamie wieczorkiem. Kto z Was jeszcze nie subuje, koniecznie kliknijcie subskrybuj i dzwoneczek, żeby nie przegapić naszych weekendowych przygód na żywo. Swoimi trafami za FUT Champions dzielcie się oczywiście w komentarzach pod filmem. No a ja się z Wami już żegnam. Trzymajcie się. Na razie.